Nazywam się Krzysztof Harmaciński, mam pięćdziesiąt trzy lata, mieszkam w Iławie. Od trzynastu lat pełnię funkcję wójta gminy Iława. Przez ten okres gmina bardzo mocno i dynamicznie się rozwinęła. Bardzo dużo środków finansowych było kierowane na oświatę, na drogi, na chodniki, ścieżki rowerowe, świetlice wiejskie, boiska wielofunkcyjne, jak i również pozostałą infrastrukturę. Przez te lata dałem się poznać jako dobry i sumienny, uczciwy gospodarz. Ten, który wie, w jaki sposób realizować zadania, które są oczekiwane przez społeczeństwo. Jeżeli dostanę mandat zaufania i zostanę wybrany na posła, na pewno szczególnie bliskie sprawy będą mi rolnictwa, tak ażeby rolnicy otrzymywali takie same dopłaty jak w Unii Europejskiej państwa, które rozpoczynały swoją współpracę. Również zwrócę uwagę na oświatę, żeby więcej środków finansowych, zwłaszcza było kierowanych do obszarów wiejskich, na rozwój tej oświaty. Również zwrócę uwagę na sprawy związane z dofinansowaniem samorządu, tak żeby za zleconymi zadaniami również były kierowane środki finansowe. Moja pozycja na liście numer cztery.